Witam w moim skromnym warsztaciku. Dziś będziemy wymieniać sobie diody w trzecim świetle stop. Tu użyjemy sobie takich diod L S E sześć S F W dwa, W dwa B A. O co tu chodziło? No na jakimś forum żeśmy znaleźli, że ktoś użył jakiś tam, no ale one nie były, były niedostępne. Znaleźliśmy, że to tam była, tamto co ktoś użył, P L C C cztery obudowa, że była czerwona, pięćdziesiąt mililitrów. No i tak dobraliśmy, że po prostu takie będą dobre. Dajcie znać, czy wy używacie innych. No to co, to, to sobie otwórzmy. Okej. Zanim przejdziemy dalej, przerwa na króciutką reklamę. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić montaż płytek P C B. Jak zamawiać? Korzystamy z kalkulatora, gdzie podajemy szczegóły płytki. Wysyłamy plik Gerber, listę części. Podczas produkcji PCBWay kontaktuje się z nami, upewniając się, że dostaniemy to, co zamawialiśmy. Zapraszam do zapoznania się z procesem montażu. Tu mamy szczegółowo opisane wszystkie etapy. Tu mamy piny do podłączenia, to dajmy sobie to na razie tak. I zobaczmy sobie, co nam tutaj nasz tester pokaże. Damy sobie może na razie small. Mały prąd. No świeci nam, tu nam pokazuje jakieś sześć miliamperów. Widzicie tutaj coś? Pewnie nic nie widzicie, bo to sam nic bardzo nie widzę. Może tak zrobimy. Coś widać, to jeszcze miga widzę w kamerze. No nic, będziecie musieli zaufać, co ja tutaj widzę. Więc tak, mamy jeden przecinek osiem wolta, sześć mililimetrów, tak nam pokazuje. O, ta jest uszkodzona. Chociaż tutaj niby świeci na czterdzieści voltów. Czyli coś tam jej dolega.
No i to nam też pokazuje jeden przecinek osiem wolta, jeden przecinek dziewięć, sześć mili. Czyli tak, może, moglibyśmy wymienić jedną, ale pewnie wymienimy wszystkie. Bo to, to nie wiadomo, jakie to są te diody, chociaż te niby tak z obrazka wyglądają bardzo podobnie. No i co? Także najpierw wymienimy sobie tą jedną i zobaczymy. Bo przedtem, jak tutaj podpinam dwanaście woltów, to nie działa. Jakoś wam to pokażę. Tak, tu mamy plus, tu mamy minus. No nic nie, nic nam nie działa. No to co, włączamy naszą płytę grzewczą. No i zobaczymy, co się stanie. Tylko tak, teraz te małe diody też by pasowało wiedzieć, gdzie jest plus, gdzie jest minus. No co my tu straszy? Chociaż może jeszcze wyłączę, bo to się szybko nagrzewa, to nie ma problemu. Wezmę sobie taką tam diodę. No wziąłem więcej diod, aby któraś miała wyszczelić. No i tu mamy jeden przecinek osiem wolta i sześć mili. Tak samo nam pokazuje, jest super. Czyli polaryzacja trafiła nam się taka. Dobrze. I tutaj też jest taka, czyli w tym, w tym układzie to robimy. Chociaż tak jak tutaj widzę z daleka, chociaż ja trochę ślepy jestem, No tu mamy na rogu takie troszkę ukruszenie, tak jakby. Więc to nam pewnie wskazuje, jak go zamontować. Jak tu będziecie coś widzieć. No jest tutaj takie ścięcie. No i dobra, i potem już wiemy, jak to ma być. To już jest dobre. Dobra, to wymieniamy. Nie ma co się pierdolić. Penseta jakaś już zmasakrowana. Pochłaniacz włączmy. No, już nam zeszła. I co, tutaj nie będziemy się też z tym pierdolić. Wkładamy po prostu na to miejsce następne. No myślę, że jest idealnie. Na wysokość są takie same. No dobra, to zanim wyczyścimy, zobaczmy, czy to będzie działać. Podamy tu dwanaście woltów.
No i pięknie, wszystkie świecą. No i jaka jest różnica w jasności, czy w czymkolwiek? No jakaś tam jest. Odrobinkę. Chyba nawet troszkę słabiej świecą, bym powiedział. Nie wiem, czy to coś widać w kamerze. W kamerze nic nie widać. No nie, może mi się tylko wydaje. Pięknie świecą. No i teraz tak, wymieniać wszystkie diody właśnie, czy nie wymieniać wszystkich diod? Jak myślicie? No ja wymienię, no bo to, że tak powiem, już są kupione. To trzeba wymienić. No tak, pasowałoby, żeby to równo leżało. Hmm. I tu mamy problem, bo teraz to musi być równiutko. Tutaj sobie to jakoś ogarniemy. No może. Już nam chodzi. Ta jest dobra jeszcze. Tak, tylko jeszcze muszę łapy nie chodzić. Dobra. Sprawdzamy na bieżąco. Dobra, świecą. No i jeszcze została nam ta.
Dobra, widać, świecą wszystkie. Wszystkie świecą, operacja się udała. No to co? No to sobie jeszcze troszkę poczyścimy. Tylko może zanim sobie jeszcze poczyścimy, to co? Podjedziemy tu jeszcze troszkę cyną. Czyli zrobimy sobie tak. Teraz sobie wyczyścimy. A później jeszcze dotkniemy troszkę cyną. Tak, żeby mieć pewność, że się dobrze pogotowało. No i po kolei kapniemy sobie troszkę świeżego topnika. Dobra, nadmiar zebrany. Dobra, już jest piękności. No to zobaczmy, czy to jeszcze działa. Zdążyliśmy zepsuć w międzyczasie.
No, widać wszystkie trzy, wszystkie trzy widać, dobra. Czyli się operacja udała i nawet się udało, że pacjent nie zmarł. No to składamy. A może zobaczmy sobie jeszcze, jak sobie świeci w obudowie ładnie. No. O, piękności. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję. Pozdrawiam.